Przed nami dwudziesta dziewiąta niedziela zwykła roku A. Czytania tej niedzieli, wydawać by się mogło, są o konieczności słuchania władzy, bo władza jest jakby przedłużeniem władzy Boga. Tak niektórzy te czytania rozumieją, to chcą w nich widzieć. Mnie natomiast się wydaje, że to raczej jest wskazanie na to, że Bóg potrafi zaskakiwać, że Bóg potrafi się także władzą posłużyć. Natomiast chyba nigdy nie jest tak, że władza jest przedłużeniem ręki samego Boga. I o tym są te czytania. Pierwsze pochodzi z księgi proroka Izajasza. Deutero Izajasza to o tyle ważne, że to czasy końca niewoli babilońskiej. Babilończycy zostali pobici przez Persów, a król perski Cyrus postanowił prowadzić zupełnie inną politykę niż jego poprzednicy, politykę dotyczącą podbitych narodów. O ile Babilończycy posługiwali się metodą przesiedlania, czyli rozbijanie jakiegoś poczucia odrębności narodowej, o tyle Persowie postanowili, że pozwolą na kultywowanie zwyczajów, kultywowanie religii, a Żydom król Cyrus postanowił pozwolić nawet wrócić do ich ojczyzny. Po prostu kombinowali w ten sposób i chyba słusznie, że kiedy się da ludziom to, czego potrzebują, a tylko mają się politycznie podporządkować i płacić podatki, to specjalnie nie będą się buntowali, jeśli się będzie ich łagodnie traktowało. Tak wymyślił Cyrus. I Izajasz, przedstawiając wolę Boga w tym względzie, mówi w ten sposób. Tak mówi Pan o swym pomazańcu Cyrusie. Ja mocno ująłem go za prawicę, aby ujarzmić przed nim narody i królom odpiąć broń od pasa, aby otworzyć przed nimi podwoje, żeby się bramy nie zatrzasnęły. Ja pójdę przed tobą i nierówności wygładzę, skruszę spiżowe podwoje i połamię żelazne zawory. Przez wzgląd na mego sługę Jakuba, Izraela, mojego wybrańca, na, nadałem ci twój tytuł, bardzo zaszczytny, chociaż mnie nie znałeś. Ja jestem Pan i nie ma innego. Poza mną nie ma Boga. Przypaszę ci broń, chociaż mnie nie znałeś, aby wiedziano od wschodu słońca aż do zachodu, że poza mną nie ma nic. Ja jestem Pan i nikt poza mną. Przeczytałem wiersz więcej, bo tam opuszcza w środku czytanie parę wersów. Ja jestem Panem, mówi Bóg, i Twoja władza, Cyrusie, ode mnie zależy. Ale ja Cię powołałem, żebyś Ty uwolnił mój naród.
Nasze myślenie jest takie, tak, by sobie, tak to sobie chyba zazwyczaj kombinujemy, że, że, że my byśmy myśleli, że w Izraelu powstanie jakiś wielki przywódca, który pokona Cyrusa czy jakiegoś innego władcę, Izraelici wrócą do swojej ziemi, że będzie trochę jak za czasów, za czasów Mojżesza, który, kiedy Izrael wychodził z Egiptu. Bóg zrobił zupełnie inaczej. Bóg posłużył się pogańskim królem, władcą, który go nawet nie znał. Bóg posłużył się nim w realizacji swoich planów. I kiedy y, tak patrzymy na tą scenę, na to, na, na to stwierdzenie Boga przez proroka, to możemy też podobnie patrzeć na, na nasze dzieje. Też w naszych dziejach dzieje się, dzieje się czasami tak, że, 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 że to nie jest to, co się dzieje, nie jest po naszej myśli, ale okazuje się bardzo nam na rękę. Mam tu na myśli na przykład to, w jaki sposób Polska pozbyła się swego czasu komunizmu. Wydawać by się mogło, że potrzebna będzie rewolucja, wielka wojna. Okazało się, że nie. Bóg tak wszystkim pokierował, że komunizm upadł w Polsce bez jednego wystrzału. Bóg jest Panem wszystkiego, Bóg jest Panem wszystkich i Bóg potrafi się też posłużyć władcami, którzy Go nie znają. Bóg zaskakuje. Wspaniała, wspaniała cecha Boga, który, którego myśli są ponad naszymi, którego myśli potrafią nas tak bardzo zaskoczyć. A drugie, czyta- drugie czytanie w tej chwili chciałem opuścić, natomiast chciałem przejść do Ewangelii. Ewangelia tej niedzieli to scena, kiedy Jezusa pytają o sprawę podatku, czy należy go płacić cesarzowi, czy nie. Trzeba koniecznie pamiętać, interpretując ten tekst, że to nie jest jakaś pozytywna nauka Jezusa, jak w czasie kazania na górze, że Jezus przychodzi i mówi: słuchajcie cesarza. Nie tak. Ten fragment jest elementem polemiki Jezusa z Żydami. On już jest w Jerozolimie, niebawem będzie stracony i pokazuje Żydom, że to Królestwo Boże zostanie im zabrane. A oni ciągle nastają na Niego, próbując Go pochwycić w mowie, żeby było Go o co oskarżyć i było Go o co skazać. Ten element polity- e, polemiczny trzeba koniecznie w tej scenie zauważyć. Przytoczmy ją.
Wtedy faryzeusze odeszli i naradzali się, jak go pochwycić w mowie. Posłali więc do niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, by mu powiedzieć: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cesarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał, czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Gdy to usłyszeli, zmieszali się i zostawiwszy go, odeszli. Nie sposób tej polemiki nie zauważyć. Do Jezusa przychodzą faryzeusze, którzy Rzymian uważali za okupanta i z całych sił starali się im, duchowych sił na razie, starali się im przeciwstawić Rzymianom, i zwolennicy Heroda, czyli kolaboranci. Obliczone to wszystko jest na to, że Jezus albo jednym, albo drugim się narazi i zawsze będzie powód, żeby go móc oskarżyć. Jak z tej alternatywy Jezus miałby wybrnąć? Jeśli powie jedno, będzie źle, jeśli powie drugie, dla drugich będzie źle. A Jezus wybrnął z tej całej sytuacji. Jak? Myślę, że ciężar odpowiedzi, której udzielił Jezus, nie tkwi w tym, że oddajcie cesarzowi, co należy do Cezara, ale oddajcie Bogu to, co należy do Boga. To jest ciężar tej odpowiedzi. Wy mnie pytacie o podatek płacony cesarzowi. Tak na- naprawdę najważniejsze jest, byście oddawali cześć Bogu. Jeśli Jemu będziecie oddawali cześć, wszystko sobie dobrze układacie, także sprawę podatków. Zauważmy, że Jezus mówi też o tym, że oddajcie cesarzowi to, co należy do cesarza, czyli, czyli co? Jakiś podatek? Możliwe. Posłuszeństwo, posłuch w prawach? Możliwe. Ale przecież cesarz nie jest Bogiem. Nie należy mu się boska cześć. Chrześcijanie potem za to umierali, że nie chcieli oddawać cesarzowi boskiej, boskiej czci. Cesarz nie jest Bogiem, więc nie ma prawa stanowić prawa moralnego, nie ma prawa swoich poddanych zabijać, uciskać, gwałcić, rabować, plądrować. Nie ma takiego prawa.
Kiedy więc słyszymy, że trzeba oddać cesarzowi to, co należy do cesarza, to zawsze musimy pamiętać, że cesarz nie jest Bogiem i że pewne nieposłuszeństwo wobec, wobec władzy jest w chrześcijaństwie dopuszczone, a w pewnych sytuacjach nawet wskazane. Jezus świetnie rozprawił się z tym bardzo trudnym, arcytrudnym, powiedzielibyśmy nawet pytaniem albo, albo. On wskazał, słuchajcie Boga, a cesarza, no tak, to co mu się należy, to mu oddajcie. I to jest chyba wskazanie dla wszystkich chrześcijan, jak powinni patrzeć na władzę. Tak, władza w jakiś sposób jest przedłużeniem władzy Boga, ale tylko w jakiś sposób. Gdy jest nieprawa, posłuszeństwo wobec niej może nawet nie obowiązywać. Nie jest to więc w żaden sposób wezwanie do jakiegoś legalizmu, do wiecznego posłuszeństwa władzy, nawet demokratycznej władzy. Zawsze najpierw trzeba słuchać Boga. A Bóg potrafi zaskakiwać, bo potrafi się nawet, jak już usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, posłużyć władcami, którzy, którzy go nie znają. Taki przykład Piłat. Też Bóg w jakiś sposób się nim posłużył, chociaż trudno go uznać za, za wielkiego władcę, raczej za urzędniczynę. Też wykorzystana została w planach Bożych jego słabość i to, że Jezusa skazał. Zostawmy ten temat i zastanówmy się nad drugim czytaniem, które opuściłem. Wydaje mi się, że to czytanie ukierunkowuje nas we właściwy sposób i pokazuje, o co powinniśmy dbać. Co to znaczy, że mamy oddać Bogu to, co należy do Boga. Wydaje się ten tekst lapidarny i nie zawierający żadnej istotnej treści, a jednak. Paweł, Sylwan i Tymoteusz do Kościoła Tesaloniczan w Bogu Ojcu i Panu Jezusie Chrystusie. Łaska wam i pokój. Zawsze dziękujemy Bogu za was wszystkich, wspominając o was nieustannie w naszych modlitwach. Pomni przed Bogiem i Ojcem naszym na wasze dzieło wiary, na trud miłości, na wytrwałą nadzieję w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Wiemy, bracia, przed Bogiem umiłowani o wybraniu waszym, bo nasze głoszenie Ewangelii wśród was nie dokonało się samym tylko słowem, lecz mocą i działaniem Ducha Świętego oraz wielką siłą przekonania. Na co zwróciłbym uwagę?
Paweł pisze do Kościoła Tesaloniczan w Bogu Ojcu i Panu Jezusie Chrystusie. Mówi, wy jesteście w Bogu Ojcu i w Panu Jezusie Chrystusie. Warto tak patrzeć na Kościół, nie tylko jako na dzieło ludzkie, ledwie posypane, tak jak cukrem, pudrem z wierzchu Bożą, Bożą łaską. To dzieło, Kościół jest w Bogu Ojcu, w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Zwraca uwagę to, że Paweł mówi o tym, że to głoszenie Ewangelii dokonało się z wielką mocą, że nie jego słowa nawróciły, ale działanie Boga. To jest coś, o czym w Kościele często zapominamy, wymyślamy metody, a jakby nie uwzględniamy w nich Boga. Liczymy, Bóg zadziała albo nie zadziała, ale, ale za bardzo chyba Go czasami z tych naszych planów wykluczamy. Trzeba więcej chyba świadomości, że działamy razem z Bogiem. I przede wszystkim te słowa świętego Pawła wskazują na to, że wiara nie jest czymś, co się raz dokonuje. Mówi o dziele wiary, o trudzie miłości i o wytrwalej nadziei, nadziei w Panu naszym Jezusie Chrystusie. To jest coś, w czym ciągle trzeba wzrastać, w czym zdarzają się wzloty, ale zdarzają się też upadki. Jeśli wierzymy w Jezusa Chrystusa, musimy ciągle iść do przodu, postępować i w wierze, i w nadziei wystawianej nieraz na próbę, i w miłości, o którą tak nieraz trudno. Władza, owszem, powinniśmy szanować władzę, ale zawsze na pierwszym miejscu musimy stawiać Boga. To wezwanie czytań tej niedzieli wydaje mi się przepiękne i tego się, tych przepięknych wskazań Boga, który opiekuje się nami, który czuwa nad nami, który w żadnej sytuacji nas nie zostawi, który potrafi tak pokierować losami świata, że Jego będzie na wierzchu, choć wydawało się, że nie ma na to szans. Tej nadziei, tego Boga się trzymajmy.